Jołka, witam Was na naszym kanale. Jest to mój pierwszy odcinek. Jeszcze jestem nieogarnięta, ale zaraz idę się ogarniać, idę myć włosy. Może je zafarbuję, ale nie wiem. W tle leci odcinek kartoni. No. Więc teraz idziemy do łazieneczki. Najpierw idziemy po klamrę do włosów. Dobra, mam już ze sobą swoją klamrę. O Jezu. Pokażę Wam mniej więcej, jakie kosmetyki używam do pielęgnacji włosów. Jest to odżywka emolientowa do łatwiejszego rozczesywania włosów. Only Bio. Kocham. Używam szamponu ziołowego kupionego w Dealzie chyba. Jak robię loki, no to aktywatora, ale teraz za często nie używam w ogóle aktywatora. No i tu mam jeszcze resztkę mojego ukochanego szamponu z Only Bio. I love it, kocham, kocham. A oczywiście, o Jezus, ale nienawidzę się w prostych włosach. A po myciu włosów używam sobie wciereczki z Only Bio. To nie jest żadna reklama. No i kupiłam sobie ostatnio do testu puder do włosów Isana. Jeszcze nie miałam okazji go przetestować, więc może zrobimy to dzisiaj. No, to ja się zabieram do mycia włosów. Gdy umyję już swoje włosy, w ogóle mam robioną płukankę i musiałam szybko ratować wannę, żeby to nie zaschło i nie została ona różowa. Teraz chwilę pochodzę w turbanie. Już sobie przygotowałam rękawiczkę. Nienawidzę myć włosów na stojąco. Rękawiczkę do nakładania toneru, jeżeli go w ogóle nałożę. No i co? Teraz sobie chwilę pochodzę w ręczniku. Zaraz go ściągnę. A teraz chodźcie ze mną zrobić obiadek. Dobra. Do obiadku standardowo herbatka. Jest tutaj. Ojej. Ej!
Wrócę do Was, jak już ogarnę sobie obiadek. Zrezygnowałam z mięty i wzięła mnie ochota na świąteczną herbatkę. Więc taką i sobie zrobię do obiadu. Tam mi się już odgrzewają kurczaczki. A ja teraz muszę poszukać wszystkich. Także szukamy sobie przypraw
Life's all about balance, and real love takes practice.
do tej herbatki.
We know accidents happen,
One goździki. No Jezus Maria, jestem w niebie.
but I love's on purpose.
Już są goździki, cytrynka, niam, niam, niam.
Reciprocate the feeling, find peace beneath the surface.
Imbirowi podziękujemy. I cynamonowi też.
Everything's peachy,
Ale taka herbatka z cytrynką i z goździkami.
everything's peachy. Split personality,
Ha, dam radę otworzyć.
sometimes sour, sometimes sweet.
Dobra, biorę sobie tak kilka ogóreczków.
An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
O nie! Ja uwielbiam te ogóreczki. One są z chili i są przepyszne.
Mam dwa kurczaczki, ogóreczki, ziemniaczki.
Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet. Split personality.
Ja ziemniaki lubię jeść z cebulką prażoną.
Sometimes sour, sometimes sweet.
Dlatego też i taką sobie zaraz do nich dam. Jakiś miodek tu jest. Skórka ziemniaczku. Ziemniaczka. Daję sobie dwie takie łychy ziemniorów. Jestem ziemniakożerna. Nie, wpadły. No jest. Bałam się, że przesolę.
Old days,
Jakoś bardzo przesolone nie są.
all the bad ones. I remember when
Ale widać, że tej soli nie żałowałam.
so important, but is it worth it? In what truly matters to me?
Ja solę na oko, dobra.
I know for sure it's not a fancy degree.
Bo ja w ogóle nic tak nie lubię.
I like to do what I love, but what if I'm not good enough?
<laughs> To jest pod kątem. Dobra.
Split personality,
I teraz uczcie się robić od mistrza zimowych herbatek, najlepszej zimowej herbatki ever.
sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy.
W ogóle jakakolwiek mogła istnieć.
Can we just skip straight to the plot twist, please?
Czyli tak, zaparzamy sobie zwykłą żółtą herbatę. I teraz wyciskamy sok z cytryny. Nie leci.
Life's all about balance, and real love takes practice.
Może pół.
We know accidents happen, but my love's on purpose. Reciprocate the feeling, find peace beneath the surface. Everything's peachy, everything's peachy.
Boże, jakie kocham goździki.
Split personality, sometimes sour, sometimes sweet.
Wsypujemy sobie tak kilka goździków, jak kto lubi.
An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy.
Można sobie na przykład rozgnieść goździki i dodać rozgniecione goździki, ale to naprawdę jak kto lubi.
Can we just skip straight to the plot twist, please?
No i oczywiście, jak znajdę, znalazłam, nie mogłoby zabraknąć miodu.
Daję sobie tak pół łyżeczki miodu. I już nie dodaję żadnego cukru ani nic.
Split personality.
Tutaj to mi się zaparza. Idę robić z włosami.
Sometimes sour, sometimes sweet. Split personality.
Te kurczaki tak nie są jakieś mega gorące.
Sometimes sour, sometimes sweet.
Dosłownie praleczkę. Zostawię was na pralce. Moje włosy po umyciu. Tu się widać, że próbuję wydobyć skręt, ale ja nie mam zamiaru walczyć z wydobywaniem skrętu. Kiedyś próbowałam. Kiedyś próbowałam, ale stwierdziłam po prostu, że to nie jest dla mnie. Że ja się po prostu nie lubię z wydobywaniem skrętów. Ale jak widać, że po prostu ten skręt chce się wydobyć.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones.
Ja mu po prostu nie pozwalam. Dobra.
I remember when college seemed so important, but is it worth it?
Dostałam z Revolution. I taki do wciereczek.
In wonder, am I truly matters to me?
Odwrócę się do was niekulturalnie.
I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough?
Jak to mi stanęło. O nie, a to miało być takie idealne.
Split personality.
Dobra, teraz już mogę do was.
Sometimes sour, sometimes sweet.
I sobie wcieram wciereczkę.
An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
Dobra. I odkładam. Zatykamy. Ja w ogóle wiem, ja po umyciu włosów wyglądam jak pudel. W ogóle moje włosy to jest jakaś masakra.
Life's all about balance,
Ale biorę szczotkę, którą muszę wyczyścić.
and real love takes practice.
Wstyd aż, naprawdę.
We know accidents happen, but my love's on purpose.
I
Reciprocate the feeling, find peace beneath the surface.
zaczynam od końcówek. I później to już leci tak z góry na dół.
Everything's peachy,
O, tu mam strasznego kołtuna.
everything's peachy.
A to na górze, po prostu z góry na dół.
Split personality,
Bo ja jak daję tą odżywkę na,
sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy.
żeby włosy się nie kołtuniły, to właśnie tutaj na dół.
Can we just skip straight to the plot twist, please?
O. A na górę nie daję. No i takie są później właśnie efekty.
Ja nie lubię mokrych włosów swoich, dlatego... I teraz jest po prostu kilka sposobów na ładne spięcie w klamrze włosów i w ogóle. Ja zawsze lubię ulizane włosy.
Split personality.
Kocham po prostu moje lotnisko.
Sometimes sour, sometimes sweet.
I sobie jeszcze raz je przeczesuję,
Split personality.
żeby ta grzywka mi się...
Sometimes sour, sometimes sweet.
O! I gdy mam rozczesane włosy, to biorę sobie tak.
Reminiscing the good old days, remembering
I takie szybkie spięcie włosów.
the bad ones.
Wygodnie. One się ładnie falują w tej klamrze. Idziemy po obiadek. Czuję sobie później montowania tego.
Truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality,
Nie jest słodka, ale czuć goździki. Dobra, będę kończyła. Na razie taki krótki odcineczek. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Komentarz, czy chcecie więcej takich filmów i czy chcecie vlogmasy, bo za niedługo myślę, że mogę zacząć okres vlogmasów. Czy, no, za niedługo, w grudniu. Od 1 grudnia. I pewnie będę jeszcze wstawiała jakieś takie filmiki z mojego życia. No. Dziękuję wam za oglądanie. No i widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!